Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotujemy sobie kolejny przepis z Lidlomixa. Będzie to przepis na słodko. Wykonamy cynamonowe ślimaki inaczej. Jeżeli jesteście ciekawi, jak one wyglądają, zapraszamy do oglądania.
Do przygotowania ślimaków cynamonowych inaczej będziemy potrzebowali do ciasta 180 ml mleka, jedno opakowanie suszonych drożdży, 80 g cukru, 125 g miękkiego masła, 500 g mąki, 2 jajka wielkość L, 1 druga łyżeczka soli, 2 szczypty mielonej wanilii, 1 druga łyżeczki mielonego kardamonu. Do przygotowania nadzienia 75 g miękkiego masła, 2 łyżki cukru oraz 1 łyżeczka cynamonu. Czas przyrządzania naszego przepisu to 20 minut, łączny czas godzina 40. Przepis oceniany jest jako średnio trudny i wyjdzie nam z tego 12 sztuk bułeczek. Rozpoczynam gotowanie. Do pojemnika miksującego na początek dodaję 180 ml mleka. Mleko przygotowane. Wlewam do pojemnika. Teraz jedno opakowanie suszonych drożdży. Do pojemnika wrzucam również. Czas na 80 g cukru. I teraz wszystko podgrzewamy, 37 stopni. Czas 2 minuty. Startujemy. Podgrzewanie powoli dobiega końca i będziemy szli dalej z naszymi krokami. Teraz dodajemy 125 g miękkiego masła. Mam przygotowane 125 g masła pokrojone w kostki. Tutaj pomogę sobie naszą szpatułką, żeby je wyciągnąć. Masło przełożone. I teraz czas na 500 g mąki. Mąka odważona, ląduje w pojemniku. Teraz czas na 2 jajka wielkość L. Jajka najpierw będę wybijać pojedynczo do naszej miseczki. W przypadku, gdyby któreś było zepsute, nie stracimy całej mąki. Jedno jajko ok, do pojemnika. I tak samo z drugim.
I drugie jajko również ląduje w naszym pojemniku miksującym. Teraz dodaję 1/2 łyżeczki soli, 2 szczypty mielonej wanilii, 1/2 łyżeczki mielonego kardamonu. Jeżeli chodzi o sól, klasycznie sól wrzucam do pozostałych składników. W przypadku wanilii nie mam mielonej, użyję po prostu 2 kropelek ekstraktu. Szybka zmiana planów. Okazało się, że nasza butelka z ekstraktem z wanilii jest pusta. <laughs> Jak widzicie, nic się z niej nie wylewa. Ale mam pastę waniliową, także dodam dwie takie kropelki tej pasty. Tu już mam pewność, że coś jest na pewno. Także dodaję raz, dwa, tyle w zupełności wystarczy. I teraz jeżeli chodzi o kardamon. My mieliśmy cały kardamon, żeby też nie kupować kolejnego kardamonu, zmieliliśmy go, rozdrobniliśmy w moździerzu. Także pamiętajcie, jeżeli macie cały, nie musicie kupować mielonego. Nie macie moździerza, wtedy wałek czy coś w tym rodzaju. Kardamon w misie. I wszystko wyrabiamy, ugniatamy przez 2 minuty. Uruchamiam. Nasze ugniatanie powolutku dobiega końca. Zostało nam kilka sekund. Otwieram pokrywę. Dużą miskę muszę wysmarować jedną łyżką oleju i przełożyć tam ciasto. Jak widzicie, tak się prezentuje nasze ciasto. Ja mam przygotowaną miskę, która jest już wysmarowana olejem. I teraz będę przekładać tam ciasto. Delikatnie w międzyczasie ja sobie tutaj z boku natłuściłam dłoń, żeby łatwiej mi było wyjąć nasze ciasto. I nasze ciasto przekładam do miski. Moje ciasto już przełożone. Teraz jeszcze mamy wskazówkę, że ciasto musimy natłuścić z wszystkich stron i odstawić na 1 godzinę w ciepłe miejsce. Ja już ciasto natłuściłam w międzyczasie. A w czasie, kiedy ciasto rośnie, my wymieszamy 75 g miękkiego masła, 2 łyżki cukru, 1 łyżeczkę cynamonu. Ciasto nam już rośnie, a w międzyczasie, żeby zaoszczędzić czas, przygotujemy masło. Jak widzicie, ja mam tutaj przygotowane nasze masło, 75 gramów, ale ono nie jest do końca miękkie, za późno wyjęłam je z lodówki, więc ja je przełożę do większej miseczki, w której wszystko będziemy mieszać i wstawię dosłownie na chwilę do mikrofalówki, żeby zrobiło nam się nieco bardziej płynne, łatwiej nam będzie je wymieszać z cukrem i cynamonem. Trochę chyba zbyt rozpuściliśmy masło, ale to nic, ono zaraz wstawimy do lodówki, jak wymieszamy z pozostałymi składnikami i nam się trochę zetnie. Także teraz dodaję do tego cukier.
Oraz nasz cynamon. Wszystko mieszam. Później tą masą będziemy smarować nasze cynamonki. Także dobrze, że zaczęliśmy wcześniej <laughs> przygotowywanie naszej właśnie tej masy, bo mamy czas, żeby wstawić ją do lodówki, żeby nam się ścięła. Tak przygotowaną, w naszym przypadku płynną masę wstawiamy do lodówki, aby zmieniła nieco swoją konsystencję. Minęła godzina, nasze ciasto bardzo ładnie wyrosło i teraz przechodzimy dalej. Ja tutaj mam kolejny krok, ciasto ponownie zagnieść na podsypanej mąką stolnicy, włożyć papilotki do wgłębionej blachy do wypieku muffin. I po raz drugi mamy to samo, więc podejrzewam, że jeden z tych kroków to było nagrzanie piekarnika. Ja piekarnik włączyłam 170 stopni, grzanie góra-dół. Także teraz wyłożę ciasto na moją matę. Tutaj delikatnie podsypię sobie mąką i przegniotę teraz nasze ciasto drożdżowe. Ciasto przegniecione, teraz muszę je rozwałkować. Ponownie stolnicę, moją matę podsypuję teraz już obficiej mąką. Wykładam ciasto. Teraz patrzę, kolejny krok. Ciasto rozwałkować na prostokąt 30-50 cm i posmarować naszym masłem cynamonowym. Także ja teraz biorę wałek, z góry ciasto delikatnie oprószę mąką i rozwałkowuję. W czasie, kiedy ja rozwałkowuję nasze ciasto, zapraszam Was do dołączenia do naszej grupy na Facebooku. Jest już nas coraz więcej tam. Ostatnimi czasy również założyliśmy Instagrama, także zachęcam Was do obserwowania nas również na Instagramie. Ciasto rozwałkowane. Teraz będę nakładać nasze masło cynamonowe. Rozkładam masełko. Zostawiam ostatni, tutaj będę zwijać w tą stronę, więc zostawiam wolny brzeg, a resztę dokładnie smaruję naszym masłem. I za chwilę, jak posmaruję wszystko, będziemy zwijać. Całe masło cynamonowe wykorzystane, odstawiam na bok. I teraz nasze cynamonki będziemy zwijać w rulonik. Zaczynam od tej części, gdzie całą smarowałam cynamonem, czyli tutaj. Ja to zrobię małymi kroczkami, dlatego że ciasto jest stosunkowo długie. I w ten sposób zwijamy do samego końca. Tutaj, jeżeli macie dodatkową parę rąk w postaci kogoś do pomocy, możecie go zatrudnić, wtedy będziecie razem cały wałek zwijać. Ja robię to najpierw jedną stronę, później drugą.
I tak do samego końca. Nasza gigantyczna cynamonka zwinięta. Teraz przełożę ją na środek i będziemy ciąć ją na mniejsze cynamonki, ale jak, to za chwilę Wam pokażę. Teraz kroimy nasze cynamonki na mniejsze. Ja mam przygotowaną nitkę. Podkładam ją pod spód i w ten sposób kroję cynamonki. Już Wam pokażę, co daje nam taka nitka. To, że nasza cynamonka nie jest płaska, jak możecie zauważyć. Zaraz Wam pokażę to na przykładzie noża, co się stanie, jeżeli będę kroiła nożem. Patrzcie, teraz biorę nóż i kroję naszą cynamonkę nożem. Ja zrobię takie grubsze. Widzicie? Cynamonka krojona nitką kontra krojona nożem. Zdecydowanie ta nitką wygląda ładnie. Także ja teraz biorę moją nitkę i kroję do końca nitką cynamonki. Przeplatamy, chyć ściągamy i gotowe. Wszystko wygląda bardzo ładnie. I za chwilę, jak już pokroję wszystko, będziemy przekładać to na blaszkę wysmarowaną tłuszczem, ale o tym za chwilę. Ostatnia cynamonka przekrojona. Ja tutaj sobie przygotowałam takie naczynie żaroodporne, wysmarowałam je tłuszczem i właśnie w nim będę piekła. W ten sposób zaoszczędzicie czasu i pracy, a efekt będzie taki sam. Biorę teraz nasze cynamonki, delikatnie je formuję w takie kółeczka, po prostu zgniatam jak gdyby do środka i układam, pamiętając, aby zostawić luz. One i tak nam się jeszcze zrosną w trakcie pieczenia. Zaraz zobaczę, jak mi to wyjdzie, bo chciałabym wszystkie zmieścić na jeden raz. Także tutaj za chwilę ewentualnie będę to wszystko ścieśniać. Jajko rozmącone, cukier przygotowany. Teraz jajkiem smaruję każdą cynamonkę dokładnie z góry, dzięki czemu będzie ładna, błyszcząca, nie matowa. Cynamonki posmarowane jajkiem. Teraz posypujemy naszym cukrem. Nie za dużo, po prostu odrobinę, każdą po kolei. Jak widzicie, tego cukru naprawdę niewiele trzeba. Jeszcze zobaczę. Teraz musimy to piec przez 20 minut na złoto-brązowo i ostudzić. Czas pieczenia minął. Wyciągam teraz nasze bułeczki z piekarnika. Najpierw wyciągnę te, za chwilę wyciągnę drugie. Jeżeli chodzi o sam czas pieczenia, w przepisie było 20 minut, ale to 20 minut w zupełności nie wystarczyło, dlatego że one były jeszcze bardzo blade, widziałam, że jeszcze są surowe. Ja dołożyłam jeszcze około 8 minut.
Jeżeli chodzi o nasze cynamonki, teraz musimy poczekać, aż ostygną. Jak ostygną, my je polukrujemy, polejemy lukrem i tak będziemy je podawać. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego! Cynamonka polana lukrem. Ja lukier przygotowałam z cukru, pudru i soku cytrynowego. Jak dla mnie cynamonka jest rewelacyjna, mięciutka, puszysta, dzięki temu masłu, które było w środku. Ona jest taka kremowa, no po prostu coś fenomenalnego. Także jak najbardziej polecam Wam wykonywać ten przepis. I również polecam Wam wykonywać właśnie w tej formie, w której wykonałam ja. Dzięki temu, że cynamonki są wszystkie razem, to masło ładnie nam tam się kumuluje i dzięki temu one są takie mięciutkie, puszyste, ładnie się opiekły z każdej strony, nie są suche. I najlepiej smakują takie jeszcze lekko ciepłe, ale nie całkiem zimne. Także jak najbardziej polecam Wam przepis, róbcie śmiało, dawajcie znać. Oznaczajcie nas również na Instagramie, jeżeli robicie przepisy, które wykonujecie z naszego polecenia. Od nas dzisiaj to wszystko. Zapraszam Was na nasze kolejne produkcje. Dzięki za oglądanie. Cześć!